Hej, cześć, witam wszystkich cieplutko. Słuchajcie, może drobiazg, może drobiazg. Aero2 było przez wiele, wiele lat jako darmowa opcja dostępu do internetu. Operator wziął jakieś podobno pieniądze z Unii i wtedy to Aero, no, po prostu musiał zachować możliwość dostarczenia darmowego internetu. I było przez wiele lat. I ludzie uważali, że to Aero się skończyło wraz jakoś z początkiem tego roku. A to nieprawda. Nie skończyło się, jest nadal myk i owszem, może Aero2 nie nadaje się na główny internet, na przykład ta karta SIM, tak, w telefonie jako główny, bo prędkość jest 0,5, około połowy mega, 1 mega, tak, czyli tam czasami się wystrzeli do 750, słuchajcie. Słuchajcie, kiedyś w ogóle wpisywało się kod CAPTCHA taki, prawda? Co godzinę trzeba było wpisać kod, więc to przerywało transmisję. A teraz tego nie ma, a nadal jest darmowe, ja wam powiem. I jaki jest patent? Z tej strony, i to jest legalne, tylko oni o tym dokładnie nie informują, ok? Już wam mówię. Trzeba wejść w pakiety Aero i zamów kartę SIM. No, ja tak zrobiłem. Zamówiłem nową. Co prawda, jeżeli macie starą, to podając imię, nazwisko i numer PESEL, tylko i wyłącznie możecie odzyskać nawet 20 zł, które tam przed laty po prostu mieliście, prawda? To był taki, bo to był depozyt, to była taka kaucja za kartę. Więc jeżeli ją macie, to możecie nadal używać, ale nie wiem, jak to jest. W każdym razie część z tych kart starych nie działa. Prawdopodobnie jeżeli karta nie była używana przez rok czasu, to ona się no, po prostu wygasła, natomiast ten depozyt 20 zł można odzyskać. I tutaj w pomoc zwrot depozytu mamy pobierz formularz i tutaj imię, imię, nazwisko, numer karty SIM. I słuchajcie, nie ma się co przejmować, jeżeli ktoś zgubił na przykład ten kartonik i ma tylko tą samą małą kartę, ponieważ można podać 4 ostatnie cyfry numeru PESEL, o, nawet teraz jest 4 ostatnie cyfry, i seria, numer dokumentu tożsamości lub, czyli wystarczy 4 ostatnie cyfry numeru PESEL i numer konta wpisać. I nie przyszło. <laughs> Mnie przyszło te 20 zł po kilku dniach, jak to wysłałem. Tutaj wszystko piszę. Podpisać się i wysłać. Czyli tak można odzyskać te 20 zł, nawet, powtarzam, z nieaktywnej karty, a wchodzimy sobie, słuchajcie, w pomoc Mamy również duplikat. Owszem, możemy zamówić duplikat. Też jest taka opcja. Jeżeli ktoś miał, tak, opłaci tutaj zamówienie, no to też jest duplikat, ale bezpłatny dostęp do internetu, informacje. No właśnie, tu jest o tym zwrocie. No i 512, tak, to jest taka prędkość, ok. Sprawdź szczegóły. I tutaj jest zamów kartę SIM. Ok? I tutaj zamawiamy nową, płacimy blikiem, więc znowu te 20 zł, prawda? I otrzymujecie kartę. No i tu jest wniosek. Prosta rzecz, rzecz prosta. Natomiast jak otrzymacie kartę, ta karta... Wiecie co, powiem wam, jak było u mnie. Ta karta zaczęła działać z tą ograniczoną prędkością. Ale trzeba wejść w pakiety Aero i najprawdopodobniej ona będzie działać chyba miesiąc. Dokładnie nie wiem, słuchajcie, nie mogłem się na tej stronie doczytać. Natomiast co to za problem wykupić jeden pakiet? Nawet podobno, no podobno, powiem wam tak, wykupiłem jeden pakiet ten, bez ograniczeń prędkości na 30 dni za 5 zł 3 giga. No i na przykład teraz gdzieś to leży, włączyłem i działa. I działa nadal, a już minęło 3 miesiące chyba. No. Czy 4. Także ciągle działa, tylko z tą prędkością 512, tak? Kilobitów. Ale słuchajcie, nawet kupując te pakiety nie jest to jakoś drogo, bo 10 giga bez ograniczeń prędkości na miesiąc to też jest fajny za dyszkę. To też jest dość fajny. Jest 50 giga, jak ktoś chce więcej, za 30 zł i nawet 150 za 50 zł, nie? Także, <clears throat> słuchajcie, jest możliwość subskrypcji, a więc <clears throat> będzie wam ściągać z karty na przykład, nie? Co miesiąc odnawiać na przykład taki pakiet 10-gigowy. Także jest taka możliwość, prawda? Ale jest to opcja, w ogóle ten Aero2, zobaczcie, oczywiście działa tylko w Polsce. Do czego to można użyć? Słuchajcie, do internetu rzeczy. Na przykład są kamery na przykład zewnętrzne, wewnętrzne, które działają pod Wi-Fi na przykład, ale mają <laughs> opcję taką, że można włożyć do nich kartę SIM. No, są niektóre urządzenia domowe, coraz więcej jest takich urządzeń. No właśnie, Gdzie wsadzamy kartę SIM, nawiązujemy połączenie i ono działa. I gdzie nie potrzeba bardzo wysokich transferów, w ogóle wysokich, tylko po prostu potrzeba, żeby działał internet. Ktoś sobie w systemach zraszania ogrodu zamontował taką kartę SIM z Aero, no i mu działa. Może sobie zdalnie, nie wiem, będąc nad morzem, w górach, w innym mieście, patrzeć przez kamerę i włączać system zraszaczy albo wyłączać. W systemach alarmowych, słuchajcie, dla budynków mieszkalnych i tak dalej, są systemy alarmowe, gdzie można dołożyć, prawda, modem lub te systemy mają na kartę SIM. No i słuchajcie, jeżeli jest ona nadal darmowa, a jest, w moim przekonaniu wystarczy tylko jak dostaniecie kartę, tylko ten raz wykupić ten pakiet za 3 giga i będzie rok działać. Aha, właśnie, rok działać, czyli co roku trzeba wykupić to 3 giga, tak? Bo jeżeli nie doładujemy w ciągu roku, no to najprawdopodobniej na 99% ta karta się zamrozi. Sam zamrozi się i trzeba będzie wejść w pomoc, zamówić duplikat czy coś takiego, nie? Dobra. Nawet jest dostęp do 5G, chociaż mówię, z ograniczoną prędkością. Tak? Tutaj dokumenty to już sobie z formularzy i tak dalej, komunikaty to już sobie czytajcie. Jest konfiguracja urządzeń i tak dalej, różne tam rzeczy. Z tego co wiem, działa to na nadajnikach Plusa. Modemy, routery, smartfony, które tutaj działają, tak? No, różne takie, bo oni... Jest model subskrypcji, o którym wspominałem, że można sobie zasubskrybować i będzie ściągać z karty. No i te pakiety i bezpłatny dostęp, pakiety Aero. Zasady działania, o. Także nie umarła sieć Aero2, działa dalej, jest darmowa, raz w roku. No tak ja uważam, bo tutaj szczegółowo nie ma powiedziane, nie ma powiedziane. <laughs> No, że raz w roku 3-gigowy pakiet na miesiąc za 5 zł i działa. Z takim routerkiem, który pokazywałem, to jest świetna sprawa, bo kupujemy bardzo tani router i kupujemy internet, który praktycznie jest darmowy cały rok, nie? Mamy kontakt jakiś na wszelki wypadek chociażby? Mamy, ale ja na przykład w momencie, kiedy włączam, poruszam się nawet po YouTubie, tylko no jakoś tam będzie mniejsza, 240, ale to na telefonie to zupełnie, zupełnie wystarcza. Nawet nie widać, że za bardzo, że tam jakość jakaś jest troszeczkę słabsza, tak? A nawet 360 również chodzi. No tak, taki filmik robię, żeby po prostu wam przekazać pewną rzecz, że jeszcze można mieć coś prawie za darmo, prawie za darmo. To wszystko na dzisiaj. Hej, cześć!